Niemcy zorganizowali huczną imprezę na wyspie Karsibór w Świnoujściu. Festiwal Techno w województwie zachodniopomorskim wywołał oburzenie mieszkańców. Problem w tym, że niemiecki festiwal zorganizowano w rezerwacie Natura 2000. Głośna muzyka techno, która dudni w tym miejscu, może spłoszyć zwierzęta, które mają czuć się bezpiecznie na wyspie. Dziennikarze twierdzą też, że bilety na wydarzenie można było zdobyć jedynie poprzez niemiecką stronę internetową. Niemcy zorganizowali go jednak nie u siebie, ale w Polsce. Kamil Nieradka.
Coś takiego nam się nie śniło, mówią mieszkańcy Świnoujścia, gdzie na wyspie Karsibór na terenie Natura 2000 Niemcy zorganizowali festiwal techno.
My, nawet w tym miejscu, gdzie ja mieszkam 7 km dalej, ja miałam tutaj dyskotekę. Nie mogliśmy spać i to się działo 3 dni. Od rana do wieczora.
Dyskotekę niestety miały też zwierzęta. Jelenie w trakcie rykowiska, a ptaki pod koniec okresu lęgowego. Jak to możliwe? Pytamy w Urzędzie Miasta.
Na początku sierpnia wysłała do nas e-mail z prywatnego adresu, informując o tym, że na terenie wyspy Karsibór będzie miała miejsce impreza, i tutaj cytuję, rodzinna z niewielką społecznością. Określiła, że będzie tam mogło być około 300 osób.
Urzędnicy sprawę zbagatelizowali, choć organizatorzy za pośrednictwem internetu wydarzenie reklamowali i także w sieci sprzedawali na nie bilety. I dopiero po sygnałach od mieszkańców, że muzyka dudni, spać nie można, a zwierzęta się płoszą, poinformowano policję.
Przyjechało się kilkaset Niemców, zorganizowali imprezę, technoparty.
Policja, jak wynika z naszych ustaleń, kilkanaście razy była na miejscu imprezy, ale jej nie przerwała. To nie impreza masowa. Za mało osób, potrzeba 1000, a jest mniej, twierdzą funkcjonariusze. A mieszkańcy mają żal, bo zwyczajnie za głośne imprezy nieraz policja potrafiła uciszyć. I tak skończyło się na wnioskach do sądu o zakłócanie ciszy nocnej oraz
Zawiadomiona została o tym incydencie prokuratura oraz instytucje, które także są zainteresowane, w tym dyrektor ochrony środowiska.
W ciągu kilku dni okaże się, czy prokuratura podejmie śledztwo. Sprawa jednak wydaje się oczywista. O ile organizator może szukać kruczków prawnych i iść w zaparte, że zgody miasta nie potrzebował, bo impreza, którą zorganizował, masową nie była, o tyle, aby na terenie Natura 2000 organizować cokolwiek, trzeba mieć zgodę Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, a tej nie było. I jak powiedziano mi w RDOŚ-u, ta informacja do prokuratury trafi wraz z raportem o możliwych zniszczeniach, choćby u ptaków w lęgach.